Siema szwagier.
Siema.
Co dzisiaj robimy?
Dzisiaj tankujemy Mercedesa, jedziemy w pierwszą jego długą trasę. Jedziemy 150 km do Warszawy na giełdę Classic Auto Market. Tam go po raz pierwszy zaprezentujemy. No i przede wszystkim zobaczymy, czy on nam dojedzie. <laughs> Bo to jest najważniejsze pytanie. Na razie jeździ super. Jest jednak spora obawa u mnie z jazdą tym samochodem gdzieś dalej. Dlatego wykupiłem asystans mimo wszystko, żeby jak najszybciej zorganizować w razie co pomoc. I linkę holowniczą oczywiście zabrałem. No, za nami jedzie szwagier. I w razie co nas gdzieś tam podholuje. Jest obawa dlaczego? Dlatego, że silnik nie pracuje perfekcyjnie dalej. On tak jak o teraz wcisnąłem chwilę full gas, on taki ma kurde przestój, że nie chce ruszyć tak ostro do przodu, jak powinien samochód ruszyć. Skoro wciskasz mu gaz i ma fajne obroty, coś mu dolega, coś go trapi. Niestety do mechanika się nie umówiliśmy teraz. Jest tutaj u mnie w mieście gościu, który się zajmuje Mercedesami od wielu lat i on tym się będzie zajmował. Także po Classic Auto Market samochód wędruje do niego na regulację tego K-Jetronika, znalezienie powodu, dlaczego nie pracuje jak trzeba. Chociaż też nam podpowiedział jedną rzecz, że nie regulować na razie, tylko przejechać paręset kilometrów, że to może być, że wtryski gdzieś coś przytkane są, czy przewody do wtrysków są przytkane, bo stało tyle lat i to musi się po prostu wszystko przepłukać i wtedy zacznie pracować jak należy.
I siema szwagier, jak ci się jedzie?
No szwagier bardzo dobrze jak na razie. Żałuję tylko jednej rzeczy, o której całkowicie zapomnieliśmy. Jedziemy na 10-letnich oponach, stary.
Jest stresik, co wyjdzie?
Pewnie. Ile szpachli? <laughs> Ile rdzy? On stał prawdopodobnie od 94 roku w tym miejscu, w którym my go wykopywaliśmy. Do auta jest książka serwisowa. Są dwa wpisy z przeglądów. Pierwszy po roku i kolejny po kolejnym roku. I do 20 tysięcy był serwisowany. I taka też wlepka jest na drzwiach.
Spodziewałbym się dużo korozji od samochodu, który stał na zewnątrz, ale tutaj jest wszystko sucho i czysto. Dużo pracy wymagało tutaj doprowadzenie podwozia do takiego stanu?
Tu pod spodem jedyne co zrobiłem, to wymyłem go, wyczyściłem i nic więcej.
No tym widzę układ wydechowy trochę przeżył, ale dlatego jest pewnie jeszcze oryginalny. Widzę, były jakieś naprawy, były wstawki, były... Tutaj katalizator pełny jeszcze?
Tak. <laughs>
On w ogóle przepięknie wygląda. A co z tymi lampami?
Przednie lampy są tunerskie firmy Typhoon. Tak jak cały zestaw dokładek, co tutaj widać, są firmy DNW. Jest katalog, mam katalog, bo udało mi się dorwać z tego samego roku katalog, kiedy to było montowane i widać właśnie w tym katalogu, jak można było sobie skompletować całe auto, powybierać sobie części, które się chciało zamontować, bo i kierownicę właściciel zmienił, i felgi, tak jak widać, i właśnie ten cały zestaw dokładek i reflektory przednie oraz spoiler z tyłu.
Pomierzymy go, zobaczymy, czy oryginał, czy był naprawiony.
Jest.
To powycinał, nie?
Zgadza się, że był lakierowany tutaj z lewej strony. Cały jest praktycznie w oryginale, bo ma 70 do 100 mikrometrów, czyli tam na pewno była jakaś polerka, która sprawiła, że on jest cieńszy. Natomiast po lewej stronie tutaj widzimy drobne jakieś zacieki, ale to są takie relikt tamtej epoki. Wtedy tak się robiło, nie zwracano aż tak bardzo uwagę na te wyprowadzenie, na tą jakość. Jest polakierowany dobrze, poprawnie, tak jak Mercedesy z tamtych czasów. Oczywiście dzisiaj moglibyśmy to poprawić, żeby rozlać ten lakier ładnie. Z tyłu mamy też jakieś tam wtrącenia na tym lakierze, na zderzaku. Pewnie kiedyś jak to było robione, to inne były podkłady. Tutaj widzę, że trochę ten lakier jest taki zgazowany, tam powychodziły różne rzeczy, więc to by trzeba było poprawić.
Tak. To koniecznie.
Obecnie w systemie tutaj lakierowania mamy specjalne podkłady do plastiku, które kiedyś nie były używane, no i teraz po latach, po słońcu widać, że ten lakier nadaje się do ponownego położenia.
Świetna okazja tutaj być, bo można sobie wsiąść do każdego auta i się przymierzyć, jak pasuje. Pan jeden przyjechał obejrzeć sobie 190 naszą, no ale no był takich rozmiarów, że niestety no nie dla niego auto, no bo to jest Baby Benz, no niestety, tutaj nie oszukasz się niczego.
No Baby Benz.
Bardzo mi się podobają te SL-e. Teraz zaczynam rozważać jedna rzecz, bo wiadomo, że każdy by chciał mieć 450 czy 5-litrówę, ale to już idą ceny, a 350 w miarę fajnych pieniążkach można taką kupić.
Wiecznie piękny.
Wiecznie, dla mnie wiecznie piękny, dla mnie jest cudo.
To jak jest zrobiony, jak on wygląda, no to jest bajka.
No i one chyba nie są popularne, nie? Jako takie...
No nie jest ich mało, wiesz co, no bo usterki,
Jest ich mało i one są chyba takie problematyczne, co?
ich nie, je niestety zabijają usterki, natomiast no przepiękne. No jest to przecudne auto. Ma mega klimat. Cudo. Tutaj zobacz, 190 z mniejszym motorem jak nasza, ale też z małym przebiegiem. Tylko to już jest ta szeroka listwa.
No to... Czyli to jest po liftingu, tak?
Po liftingu, tak.
No a to, czyli który...
I silnik 2.3, no nie?
A który jest rok? A patrz, ale też jest 8.8.
2.3. 8.8, tak.
Czyli to jest po prostu nasz...
Który miesiąc produkcji?
Kurczę, chciałbym zobaczyć opinię, bo nie sprawdzałem.
Z ciekawości, bo my mamy też 8.8, tylko my mamy...
A no tak, wy macie tą z krzaków, jak standard.
Tak. Tylko że my mamy 8.8 czerwiec, a to chyba od września zaczęły chodzić już te, no nie? Czy co ma różnicę w wyposażeniu? Ale raczej to samo.
No wasza to chyba bogata, nie?
Nie, nasza nic.
Nic nie ma?
Nie, tutaj masz bogatsze wyposażenie, masz jeszcze elektryczne szyby z przodu.
Tutaj co to jest? Są szyby elektryczne i ASD. To jest mniej więcej tak trochę jak wasze, no ale też wymaga tam, taki projekt wymaga doszlifowania, nie?
No.
W zasadzie tak jak przyjechał, tak już jest.
To szwagier jest samochód, to jest właśnie to co ja ci mówiłem, 124, ale po lifcie, czyli to już jest E-klasa, ale to jest cabrio.
To.
Ja bym chciał taką E-klasę coupé.
Ile takie? Ile to było? Jaka cena tu jest na tym? Patrzysz?
Ten, no, nie patrzę, 85 tysięcy obstawiam. O, taniej, 76.
A?
Podoba mi się, mówi do mnie.
Jajecznica?
Tak, dokładnie jeszcze cena. Tak jak mi się najbardziej te właśnie podobają i Boxstery, no nie?
No wiem.
Z tamtych lat. To jest ciekawa licytacja. Aż sobie zapisałem licytację tego samochodu.
A na tym?
<laughs> No, to no 2 litry.
Meganki? Ale to jest jakaś historia tego?
Przebieg ma 140 tysięcy.
A licytacja jest na kiedy?
Zarejestrowany do 9 października.
A.
Z ciekawości, jak to wyjdzie w ogóle na licytacji. To jest samochód grubo do roboty, ale wiesz dla kogo ja myślę? Dla Szymka.
Okej.
Pierwsze auto, kupeta dwulitrowa, ma świetny tył. Ma świetny tyłek.
No tak, no ona jest... Znaczy ona jest jakaś, nie? To trzeba przyznać.
Totalnie jakaś. Zobacz, jaka to dupa.
Jest, to jest jakieś.
Świetnie to wygląda z tyłu. A ma trochę skorodowane z tyłu.
No i fajnie, jest żółta, nie?
Właśnie fajnie, że żółta jest, no nie? Ono najfajniej wyglądało w żółtym kolorze.
Europejska korwetta.
Tak. I co ciekawe, znajdź tu bagażnik. Przejdź dookoła samochodu i pokaż mi bagażnik.
No... No nie, no od wnętrza się wchodzi za tymi fotelami.
No. Skąd wiesz?
No bo mówię ci, że jeździłem tym.
A, okej.
<laughs>
Renowacja była kompletna jego? 3 lata temu. Przepiękny jest, po prostu jest przepiękny wóz.
<laughs> Nie no, przepiękny samochód. Skąd pomysł na takie auto? To jest bardzo nietuzinkowy samochód. To jest...
To ich tylko 103 tysiące wyszło w ogóle, większość poszła do Stanów.
No. Tak.
Ale w 94 roku byłem w Niemczech, w Mannheim i taki samochód był też na takich pokazach jak tutaj, nie? No i pomyślałem sobie, że taki sobie zdobędę kiedyś.
Fajny.
Co? Fajna historia, co?
Bardzo ładny. Bardzo ładny. Historia fajna. Fajny. Dużo samochodów ma facet.
Tak?
Tak, tylko Opla GT sprzedaje od zeszłego roku, no bo to już jest taki bardzo, bardzo rzadki samochód, no nie?
No ciężko to, nie? To już ktoś musi to chcieć, nie? Chyba.
Chyba właśnie jest to, co ja mówię cały czas, kurde, że chyba sentymencik ktoś musi mieć, bo widział za gówniarza takie auto czy coś, no nie?
Albo miał plakat, nie? Nad łóżkiem.
Czy miał plakat czy coś, no bo...
No to co, szwagier, wyjeżdżamy z Classic Auto Market. Jak twoje wrażenia?
No świetny, to był super dzień, super motoryzacyjny dzień. Naprawdę fanów motoryzacji jest od groma, co pokazało to wydarzenie. Ile mówili samochodów?
No nie, mówię, że wartość samochodów 10 milionów.
Warto.
Coś mi się nie chce tak, to dużo w sumie, ale może.
No zobacz te Porszaki same, przy te Porszaki to po pół miliona na pewno każdy, no nie?
Nie no, ja wiem, no że... No wiem, no tak.
Ta BMK 325 to też podejrzewam grubo ponad stówę.
Trochę mogło być rzeczywiście. No dużo ludzi, fajna atmosfera. Fajnie, że wjechaliśmy na podnośnik.
Tak.
190 się nie sprzedała, no ale też nie do końca taki był cel dzisiejszego dnia, więc przyszliśmy tutaj na rekonesans. Fajnie, że duże zainteresowanie, co?
Tak. Wzbudza zainteresowanie.
Mnóstwo ludzi się pytało, oglądało.
I historia jego.
No, historia, no właśnie.
Serio? Z krzaków? Serio? To było fajne.
Świetnie, świetny dzień, szwagier. To co? Piąteczka, widzimy się w następnym odcinku.
Tak jest.